Panie redaktorze, idea jest słuszna, ale jak czytam tutaj w specyfikacji, w kryteriach pierwszorzędowych jest atrakcyjność proponowanych rozwiązań architektonicznych, więc to, co się generalnie spodoba pani marszałek, a dopiero w drugorzędowych jest realność, optymalizacja ekonomiczna, a wydaje mi się, że powinno być jednak odwrotnie te priorytety scharakteryzowane. Tu w szczególności jeśli chodzi o tą optymalizację i funkcjonalność tego budynku, no to ja czytam, że tam ma być 25 miejsc parkingowych, a budynek jest dla 625 urzędników, plus ma być tam sala do sejmiku, to jest 30 radnych i 50 gości i jeszcze sala konferencyjna na 120 gości. No i trzeba by jeszcze liczyć jakichś interesantów. Na dzień dzisiejszy przy Urzędzie Marszałkowskim parking jest absolutnie zapełniony i dookoła też bardzo trudno jest znaleźć miejsce parkingowe, a tutaj mówimy o dodatkowych 800 osobach i 25 miejscach parkingowych. No to powiem szczerze, że mnie to zastanawia, jak pani marszałek sobie to wyobraża, żeby to mogło funkcjonować. Dla mnie to jest troszeczkę dziwne.
Bo tam nigdzie nie było słowa faktycznie o innych parkingu naziemnym. Nie ma nigdzie, tak?
Ja nic z tego nie widzę i też nie bardzo widzę dookoła jakieś takie miejsca.
Tak, ja też nie widziałem, tak.
No trzeba by je poszukać, ewentualnie pomyśleć o parkingu wielopoziomowym na miejscu tym, który jest teraz parking, tak?
Druga kwestia, ja o pieniądze chciałem zapytać właśnie, tak.
Kolejną kwestią jest kwestia finansowania, bo oczywiście w perspektywie wieloletniej jest szansa, żeby ona się zwróciła przez to, że zaoszczędzimy na tych wynajmach lokali, no ale skądś na początku te pieniądze trzeba wziąć. I to jest ponad 50 milionów szacowane. Podejrzewam, że jak to w życiu jest, wyjdzie więcej. No i teraz jest pytanie, z czego te pieniądze wziąć. No myślę, że to w tym kontekście być może była ta propozycja wzięcia kredytu w bankach zagranicznych złożona przez panią marszałek w ostatnim budżecie, która niepokoiła radnych, w tym mnie, a jednocześnie odrzucono szczodrą propozycję Ministerstwa Kultury wzięcia na siebie finansowania Teatru Kieleckiego, stworzenia sceny narodowej, która z gwarancją na 30 lat, która uwzględniając tylko dzisiejszą inflację, łącznie wyniosłaby prawie pół miliarda złotych, około 500 milionów złotych. Więc mielibyśmy pieniądze bez kredytu i na sfinansowanie tej budowy, i na wiele, wiele innych.